Rozmowa Radia Index.
24 minuty dokładnie pozostały do godziny 10. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na 96 FM. W naszym studiu jest Kazimierz Łatwiński, radny Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panów redaktorów, witam państwa.
A tak sobie chciałem, żebyśmy pogdybali dzisiaj trochę na temat tego, jak może wyglądać ta kadencja Rady Miasta, ta kadencja w ogóle, jeśli chodzi o zielonogórski samorząd, bo tak na dobrą sprawę to na dzisiaj jeszcze niewiele wiemy, jak się to wszystko będzie rozkładać. Mówi się o wielu rzeczach, które chciałoby się zrealizować, natomiast od momentu, kiedy się chce coś zrobić, do tego, aż zostanie zrealizowane, to jak zwykle droga długa i wyboista. Jak pan myśli, jaka to będzie kadencja w kilku słowach, gdybyśmy mieli spróbować porozmawiać w tym temacie?
Ja myślę, że to powinna być dobra kadencja z tego względu, że pewne podwaliny pod rozwój miasta zostały położone. Wymieniałem już również na państwa antenie strefę aktywności gospodarczej i połączenie miasta z gminą.
I tu wszyscy kładą bardzo mocny nacisk na obie te rzeczy, tak aby one były jak najbardziej prorozwojowe w perspektywie.
To tak, to są dwie sprawy, które trzeba dobrze wykorzystać. I tu właśnie sukces tej najbliższej kadencji będzie zależeć od tego, jak między innymi wykorzystamy te dwie szanse, jakie pojawiły się przed Zieloną Górą. To są ogromne szanse, ale też i wyzwania.
Władze miasta ustami prezydenta Janusza Kubickiego mówią też o tym, że należy bardzo mocny nacisk położyć na jak największą absorpcję środków unijnych. Wszyscy wiemy dokładnie, że ta perspektywa w tej chwili finansowa jest ogromna. Rzeczywiście duże szanse przed tymi, którzy będą potrafili aplikować o konkretne pieniądze, które potem mogą przełożyć się na jak najbardziej namacalne, realne rezultaty w postaci bardzo różnej, od kwestii infrastrukturalnych po, miejmy nadzieję, te związane z gospodarką.
No i też ważne, aby te pieniądze wykorzystać mądrze, bo na przykład na takim spotkaniu zielonogórskich perspektyw przyrodnicy wyrażali obawę, bo doczytali się, że ma być objęty dofinansowaniem unijnym park w Zatoniu, tak? Jeżeli oczywiście mam nadzieję, że nie będą w rezerwacie na przykład Zimna Woda koło Kiełpina budowane ścieżki z Polbruku, prawda? Więc ja celowo przejaskrawiam, ale mówię, że nie tylko wykorzystać środki, ale wykorzystać je mądrze.
To znaczy, wymienił pan akurat park w Zatoniu, który rzeczywiście...
A szczególnie te obawy dotyczyły rezerwatu przyrody Zimna Woda pod Kiełpinem.
No tak, myślę, że w tym rezerwacie akurat, jeżeli ktoś tam był i wie jak to miejsce wygląda i jakie przede wszystkim ma walory przyrodnicze, no to chyba nikt nie wyobraża sobie tego, że ktoś będzie próbował przebudować to miejsce na teren rekreacyjny.
Ja też tak <laughs> uważam, a niemniej jednak takie obawy były.
Ale park w Zatoniu, gdyby te okolice tych ruin popałacowych były odrestaurowane, tak żeby było to miejsce dla wielu osób do wypoczynku również, to myślę, że byłoby to całkiem przyjemne i dla tych ludzi, którzy mieszkają w tej chwili w dzielnicy Nowe Miasto, chociaż podejrzewam, że nie jedna osoba z Zielonej Góry z przyjemnością wybrałaby się tam, żeby w tym malowniczym bądź co bądź miejscu, gdzie rzeczywiście drzewa są wyjątkowe, bo są inne nieco niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni w naszych parkach, pospacerować chociażby.
Tak, jak najbardziej. No, to jest piękne założenie parkowe, miejsce z ogromnym potencjałem, mikroklimatem, gdzie można też, oczywiście w sensownym oddaleniu od samego parku i pałacu, ulokować też jakieś wspomagające instytucje czy obiekty wspomagające ruch turystyczny na przykład. Moim marzeniem byłoby, gdyby otworzyć również pałac.
O, i myślę, że to jest inwestycja, na którą póki co absolutnie nas nie stać.
To będzie wyzwanie, takie działania są prowadzone, no ale najpierw zacznijmy od parku.
A jak już jesteśmy przy parkach, to warto wspomnieć o tym, że w tej perspektywie unijnej, zresztą mówią też władze miasta o tym głośno i wyraźnie, są rzeczywiście te pieniądze, o których pan mówi, co do których wyrażali obawy naukowcy na spotkaniu zielonogórskich perspektyw, ale są pieniądze po prostu na rewitalizację parków, tych terenów zielonych w samym mieście Zielona Góra. Tych parków mamy przecież kilka. Mówi się o tym, że można byłoby rzeczywiście w końcu na przykład doprowadzić do stanu używalności powszechnej Park Poetów, a nie tylko ograniczyć się do tego, że jest tam nieco ładniej niż było jeszcze jakiś czas temu. Gdyby Park Poetów stał się miejscem takim, jak chociażby udało się stworzyć Wagmostaw, to naprawdę mielibyśmy kolejną perełkę właściwie w centrum miasta, można byłoby powiedzieć, bo przecież wybrać się nam w okolice kampusu Uniwersytetu Zielonogórskiego to jest tak na dobrą sprawę bardzo niedaleko, a rzeczywiście miejsce malownicze z tymi stawami położonymi tam w tych parowach, wąwozach takich delikatnych, naprawdę piękne, piękne miejsce.
No, ten park ma kilka wyjątkowych miejsc, przecież jest źródełko, jest taka górka saneczkowo-narciarska, z której rozciąga się też piękny widok, więc to jest miejsce o wielkim potencjale, przed wojną bardzo odwiedzane przez mieszkańców dawnej Zielonej Góry. Także to są bardzo ważne projekty. Warto o tę zieleń w mieście zadbać i też ważne, aby te enklawy leśne, które pozostały w granicach Zielonej Góry, szczególnie przy zabudowie mieszkalnej chronić.
Kolejnym takim miejscem jest na pewno Park Tysiąclecia. Tutaj jest pomysłów jakby wiele. Podejść do tematu Parku Tysiąclecia też mamy już przynajmniej kilka w ostatnich latach, bo i artyści, i naukowcy wypowiadali się w tym temacie, jak można tą przestrzeń zagospodarować i jak ją zmienić. Park Tysiąclecia jest specyficznym miejscem, chociażby ze względu na swoją historię, chociaż pewnie wiele osób już zapomina o tym, że kiedyś był to po prostu cmentarz. Potem przez lata próbowano z tego stworzyć miejsce do jakichś takich działań okołokulturalnych. Wystarczy wspomnieć chociażby tą muszlę koncertową, która która była w Parku Tysiąclecia. No teraz też pomysłów na to, aby zmienić to miejsce na taki teren nie tylko dla biegaczy czy dla spacerowiczów, ale być może dla wszystkich innych osób, które chciałyby w jakikolwiek sposób czynnie spędzić czas w samym centrum miasta, w pięknie położonym starym parku.
To jest największa enklawa parkowa w ścisłym centrum Zielonej Góry. Pamiętajmy też, że w sąsiedztwie szpitala ten park pełni przeróżne funkcje, między innymi takie, że czy to odwiedzający chorych w szpitalu wojewódzkim, czy sami chorzy korzystają, wręcz regenerują swoje siły w tym pięknym parku.
Czy sami chorzy, kiedy jest pogoda.
Więc te wszystkie ważne funkcje trzeba połączyć. Ja pamiętam, że w trakcie konsultacji dotyczących, które miały miejsce w Biurze Wystaw Artystycznych, w trakcie konsultacji też zgłaszano postulaty i pokazywano też przykłady, jak w parkach, jak ważną rolę pełni woda, cieki wodne, strumienie czy jakieś małe akweny wodne. I takie propozycje w tej najświeższej przedstawionej koncepcji też przedstawiono, więc można uczynić jeszcze bardziej przyjaznym dla mieszkańców tę enklawę zieleni, Park Tysiąclecia, i pamiętać o różnych funkcjach, na przykład takich, aby rodzice z dziećmi tam mogli spędzać czas. Były dyskusje o większym prześwietleniu tego parku, wprowadzeniu większej ilości takich łąk może, czy połaci,
Gdzie można byłoby po prostu, jak na zachodzie ludzie robią w parkach, tak na kocyku usiąść sobie i spędzać czas.
gdzie można by było nawet usiąść czy też odpocząć. No oczywiście też podkreślano, że nie można zdewastować tej wartościowej zieleni. Natomiast jest sporo takiej zieleni w Parku Tysiąclecia, które nawet nasi profesorowie z Uniwersytetu Zielonogórskiego nazywają po prostu krzaczorami i pewne miejsca najzwyczajniej w świecie warto uporządkować i bardzo ważne, aby nie zabetonować ścieżkami z Polbruku Parku Tysiąclecia. Są świetne technologie takich nawierzchni, które są wygodne i dla pieszych, i dla rowerzystów, i są trwałymi nawierzchniami z takich glinek różnego rodzaju.
No w tej materii dużo do powiedzenia ma chociażby świeżo upieczony radny pan Robert Górski, który zwracał uwagę na to, że przez lata zabiegania o inne rozwiązania dla rowerzystów niż tylko Polbruk, udało się w końcu w niektórych miejscach w Zielonej Górze już wypracować tego rodzaju rozwiązania. Mówi sam o tym, że w Radzie Miasta będzie chciał kłaść również nacisk na pilnowanie tego rodzaju inwestycji, no więc miejmy nadzieję, że będzie miał tutaj pole do popisu.
Miejmy nadzieję, bo okazuje się, że to nasi profesorowie zielonogórscy zaproponowali w Geoparku w Murzakowie te piękne aleje właśnie nie polbrukowe, tylko z takiej typowo parkowej nawierzchni, więc my mamy w Zielonej Górze doświadczenia.
No jak się okazuje, można po prostu, tak, można i warto byłoby to wykorzystać.
Tak.
A kiedy wspomniał pan o tym, że warto konsultować się ze specjalistami, to od razu przychodzą mi na myśl słowa Filipa Gryko, też świeżo upieczony radny, a przy okazji może bardziej świeżo upieczony szef największego klubu radnych w Radzie Miasta, który mówi, żeby pochylić się nad czymś takim, co mogłoby mieć pewnego rodzaju kształt komisji doraźnej przy Radzie Miasta złożonej z fachowców, specjalistów, członków stowarzyszeń, wszystkich tych osób, które jakby chcą brać udział w tym procesie dotyczącym szeroko rozumianych konsultacji tego, jak pewne miejsca w Zielonej Górze powinny wyglądać, jak je zmieniać. Oczywiście nikomu nie można niczego tutaj narzucać, natomiast jeśli spotka się grono fachowców, pan zresztą w swojej komisji współpracował, co prawda w innej materii, ale też z fachowcami, czyli można skupić takich ludzi, którzy chcą to robić, mają pomysł, mają wiedzę, a dzięki temu no, wszyscy inni będą mogli czerpać z tych rozwiązań, no, które mam nadzieję fachowym okiem mogłyby wzbogacić infrastrukturę w każdej postaci w Zielonej Górze.
Na pewno jest takie oczekiwanie środowisk, które żywo interesują się wykorzystaniem terenów zielonych.
Jest to dobry pomysł?
To są lokalne grupy działania, jak na przykład na osiedlu kwiatowym na Jędrzychowie, to jest Towarzystwo Upiększania Miasta. To są różne środowiska, osoby, którym leży na sercu dobre zagospodarowanie terenów zielonych, które bardzo śledzą to, co się dzieje w innych miastach, śledzą stan prawny i na pewno mogą tylko pomóc.
Podpatrują dobre rozwiązania również tam.
Taka komisja może być jedną z form większej dbałości, czy też większej kreatywności, jeśli chodzi o tereny zielone. Ona jest potrzebna tym bardziej, że mamy perspektywy na środki pomocowe znaczące, tak o czym mówił przed chwilą pan redaktor, więc będzie się czym zajmować. Mamy przecież profesorów Uniwersytetu Zielonogórskiego i stoimy, którzy specjalizują się właśnie w zagospodarowaniu terenów zielonych i w innych terenów miejskich i również w innych pokrewnych dziedzinach.
No bez dwóch zdań fachowców, którzy znają się na tym, wiedzą co mówią.
Stoimy też przed możliwością zagospodarowania Doliny Gęśnika i tutaj ważne by było wsparcie takiej komisji, ale nie mniej ważne uważam, że nawet warto przeprowadzić konsultacje społeczne, badania ankietowe, jak mieszkańcy wyobrażają sobie zagospodarowanie tej doliny od ulicy Sulechowskiej do ulicy Batorego.
Z tego względu, że tutaj trzeba wyważyć jakby dwa postulaty. Jeden taki, aby jak najbardziej zachować ten walor przyrodniczy tego cieku wodnego, a z drugiej strony, aby ta funkcja rekreacyjna dobrze służyła mieszkańcom.
No trzeba przyznać, że gdyby się udało dokonać właśnie tego, żeby Dolina Gęśnika w końcu stała się takim terenem, jakim była przed laty, to ta część miasta byłaby wyjątkowa pod tym względem, bo przecież mamy po drugiej stronie ulicy właściwie przepiękny Wagmostach, rewelacyjny teren, tam wystarczy się wybrać w ciągu dnia, tłumy ludzi, ludzie z dziećmi, ludzie spacerujący, ludzie na ławeczkach, którzy chcą zaczerpnąć świeżego powietrza w przyjemnym otoczeniu po prostu. Widać, że potrzebują zielonogórzanie takiego miejsca. I tak sobie właśnie natchnęło mnie i pomyślałem, że dawno nie było tak, że rozpoczynająca się kadencja Rady Miasta, czy nowych władz miasta, mówiąc generalnie, na samym początku nie mówi o tych rzeczach, które oczywiście są priorytetowymi bez dwóch zdań. Wszyscy wiemy o pozyskiwaniu inwestorów, to o czym zaczęliśmy dzisiaj mówić na początku rozmowy. Ale pojawiają się również te tematy, które są bardzo istotne z punktu widzenia życia przeciętnego mieszkańca, nie tylko w aspekcie pracy i tego rodzaju działań, ale również rekreacji i tego, żeby po prostu miasto stawało się piękniejsze.
Tak, właśnie na ostatniej debacie, o której mówiłem, pan profesor Bereś zwrócił uwagę na to, że dbając, a przyrodnicy są jak najbardziej do tego uprawnieni, o te tereny zielone, również działają na rzecz rozwoju Zielonej Góry i pozyskiwania inwestorów, dlatego że warunki życia, jakie są w mieście, to czy władze dbają o miasto i o zieleń miejską, również wpływają na decyzje inwestycyjne, tak jak inne, czyli po prostu warunki życia przyszłych pracowników.
No oczywiście, bo czasami nie zdają sobie sprawy z tego niektórzy ludzie, że potencjalny inwestor przyjeżdżając tutaj nie tylko sprawdza, jaka jest cena gruntu i jego lokalizacja i dobry dojazd do terenów, na których może postawić jakiś zakład produkcyjny, fabrykę, mówiąc kolokwialnie, tylko również patrzy na całe inne otoczenie, czyli na to, gdzie ludzie, pracownicy mogą spędzać czas, gdzie jego wykwalifikowana kadra może spędzać czas. Więc no, Zielona Góra pod tym względem jest całkiem przyjemnym miastem, myślę. Teatr, filharmonia, mamy mocne ośrodki kultury, nawet wyższe, jeśli ktoś chciałby spojrzeć na to, co dzieje się w zielonogórskim BWA. Do tego wszystkiego należałoby jeszcze dołożyć i galerie handlowe, i właściwie w miarę dobrze skomunikowane miasto, czyli takie, gdzie poruszamy się bez jakiegoś ciężkiego ruchu w sensie kołowym, czyli korków, mówiąc najogólniej. Te wszystkie rzeczy są bardzo istotne i brane pod uwagę przez potencjalnych inwestorów.
To na pewno tak.
Do tego oczywiście parki, o których mówiliśmy.
To są nasze atuty, którymi trzeba się chwalić. Natomiast jest taka pewna bomba zegarowa, uważam, która tyka w Zielonej Górze. To jest serce Zielonej Góry. To są bardzo duże enklawy starówki i śródmieścia, które są niesłychanie zdegradowane. Wystarczy wejść na podwórka do klatek schodowych wielu, wielu budynków.
Należy tę część miasta w interesie całego miasta, bo żaden mieszkaniec Zielonej Góry, nawet jeśli mieszka na obrzeżach, nie powinien być obojętny na to, czy Śródmieście się degraduje, czy też dobrze funkcjonuje. I tutaj potrzeba szerszych programów. Ja podam taki przykład, że my rocznie wydajemy na rewitalizację wyłącznie budynków 1 milion złotych. Natomiast przykładowo we Wrocławiu dla 35-tysięcznej dzielnicy, więc można powiedzieć 4 razy mniejszej od Zielonej Góry, dla wrocławskiego Nadodrza zrealizowano już program w ciągu praktycznie 2 lat o wartości 130 milionów złotych, w tym 40 milionów dofinansowania z Unii Europejskiej.
No i to jest przepaść, bez dwóch zdań przepaść finansowa.
Więc tutaj trzeba wykorzystać tę obecną perspektywę w większym stopniu niż dotychczas, bo dotychczas ciężar rewitalizacji w takim zakresie, jaki to było oczywiście na miarę możliwości Zielonej Góry dotychczasowych, niosło miasto Zielona Góra. Tutaj trzeba jednak skorzystać z środków pomocowych, aby rewitalizować oczywiście fasady, oczywiście nawierzchnię deptaka, to jest ważne, natomiast
Ale również kompleksowo te gdzieś zaułki, gdzie przeciętny mieszkaniec nie zagląda.
trzeba również wejść na zaułki z programami społecznymi. Jest taka funkcja po angielsku street workera. To są osoby, które są takimi animatorami życia społecznego. Trzeba przygotować środki na takie działania. Trzeba zorganizować konkursy na zagospodarowanie podwórek śródmiejskich. Tak jak w Poznaniu to ma miejsce, gdzie każda grupa, która zadeklaruje jakiś program, może uzyskać środki. To może być grupa sąsiedzka nawet, która ładnie wymaluje na przykład szpetnie wyglądające podwórko, postawi jakieś, zaproponuje jakieś formy zieleni, gazony z kwiatami czy klomby. To są takie działania, na które w innych miastach są specjalnie przeznaczone pieniądze, są ogłaszane konkursy, najlepsze projekty sukcesywnie są realizowane, więc to dopiero będzie taka prawdziwa rewitalizacja Starówki. Niestety alternatywą jest totalna degradacja dużej części Śródmieścia i tutaj wydaje mi się, że nie wszyscy tam, my mieszkańcy Zielonej Góry tam byliśmy i to widzieliśmy i nie do końca zdajemy sobie sprawę, w jak opłakanych warunkach jeszcze mieszkają ludzie.
No tak, nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, bo zazwyczaj tak.
Tam są czasem takie drobne przykłady, gdzie W klatkach schodowych na przykład są jakieś zdewastowane tablice ogłoszeniowe ZGKM-u, których nikt nie ruszał od 30 lat. To są drobne pieniądze, żeby na przykład jednorazowo w 50 klatkach schodowych wymienić takie tablice.
No ale są to oczywiście bardzo istotne rzeczy, które bez dwóch zdań wpłynęłyby na wizerunek miasta.
To są, mówię, jakie niewielkie drobiazgi mogą pomału za niewielkie pieniądze zmieniać oblicze Śródmieścia, pokazywać chociażby, że władza się trochę troszczy. Oczywiście tam w wielu miejscach są wspólnoty mieszkaniowe, więc będzie partycypacja też mieszkańców w tym.
No i miejmy nadzieję, że ta kadencja między innymi upłynie pod znakiem tego, o czym mówiliśmy, czyli jeszcze większego spojrzenia na to, co dzieje się w mieście, jak wygląda miasto, tak aby nam wszystkim po prostu w Zielonej Górze żyło się przyjemniej, czego wszystkim pewnie życzymy jak najbardziej, oby się udało. Kazimierz Łatwiński, radny Prawa i Sprawiedliwości, był dzisiaj gościem rozmowy na 96 FM. Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję Państwu, dziękuję Państwu bardzo.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.